Najlepsze antyfakty w internecie.
Antyfakty.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną zwycięski Andrew Gazda.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jak to mówią, nie strasz, nie strasz, bo się...
Bo się zesrasz? Generalnie czy jestem zadowolony? Nie było to widowisko, no nie oszukujmy się, za dużo tam nie pokazałem, emocji też za bardzo tam nie było, ale wygrałem, wygrałem. No i generalnie fajnie w miarę, co nie? No.
Fajnie dla ciebie, bo wygrałeś.
No tak, co nie? No fajnie dla mnie, nie? Bo ja się cieszę z tego, że wygrałem.
Nie dziwię się.
Tak naprawdę, wiesz, no taki był generalnie game plan, co nie, że wiesz, pod prawy schodzimy i wiesz, pod klatkę i obalamy, co nie? Taki miałem game plan, wykorzystałem go, więc wiesz, no tyle, co nie?
Po walce pogadaliście sobie, wyjaśnili, czy...
Nie, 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 nic. Nic i wiesz, ja mówię, <clears throat> ja o nikim nie gadam, nie chcę nic od nikogo, chcę wrócić teraz do rodzinki, spędzić z nią czas, zaraz święta, no kupować prezenty, wiesz, dla dzieciaków prezenty. Jedna szybciutka akcyjka charytatywna, bo z racji tego, że będę miał teraz, wiesz, gdzieś tam powiedzmy duże zasięgi, spoko, a wiesz, no i tyle tak naprawdę, co nie? I wiesz, i wydaje mi się, że będzie fajnie.
Chyba zaskoczyłeś, bo po tym słynnym liściu, który dostałeś, wiele osób myślało, że kurczę, szybko się to skończy, a tutaj zaskoczyłeś.
No dostałem, dostałem, to trudno. Nie wiesz, nie będę gadał, czy mnie odcięło, czy mnie nie odcięło. Dostałem, było, minęło. Nie obchodzi mnie, co było wczoraj, interesuje mnie to, co jest tu i teraz. I to jest, wydaje mi się, takie najważniejsze, co nie?
Chodzi mi tylko, że właśnie zaskoczyłeś ludzi, bo wiele osób myślało, że nie dasz rady, że Andrew Gazda będzie na jeden strzał, a tutaj pokazałeś, że kurczę, no jednak to, co się wydarzyło na konferencji, mimo wszystko miałeś te ręce w dole, każdy by jakby na punkt dostał, to by spłyną,
Wiesz co mi się podoba, że byłem takim mega chudym chłopakiem i wiesz, gdzieś tam takim tyranem zawsze w szkole i tak dalej, i to jest takich, bałem się zawsze takich większych i tak dalej. A teraz wiesz, pokazałem, że fajnie, co nie? Że jest elegancko i tak naprawdę tyle, że da się, co nie, że mordeczki naprawdę, jeżeli coś chcecie w życiu osiągnąć, to wszystko się da osiągnąć, co nie? To nie, wierzcie w swoje marzenia i je po prostu spełniajcie, co nie? To nie jest tak, że jak myślisz, że nie możesz mieć Lambo albo Ferrari, kumie fajnej żonki, dzieci, zajebistej, wiesz, no fura, wakacje, po prostu brawura, to możesz to mieć. To siedzi tylko i wyłącznie w twojej głowie. Ja mówię, 2 lata temu nie miałem nic, co nie? Dzisiaj też gówno mam, ale przynajmniej to jest jakieś tam gówno, wiesz, o co chodzi.
ale przynajmniej wygrałeś.
Tak, ale przynajmniej wygrałem, co nie?
Puchar sobie postawisz gdzieś tam w chacie.
Mieszkać gdzie mam, za to jeść mam,
No te racje żywnościowe, nie?
racje żywnościowe mam, je mi się fajnie, żyje mi się fajnie.
<clears throat> Rodzinka mnie kocha, ja kocham ich. Starczy. Nie, mi starczy. No i psa bym jeszcze chciał mieć takiego swojego, zawsze to było takim moim marzeniem, żeby mieć swojego psa. W sensie, że wiesz, taki po prostu, że mój, że mnie tak fajnie kocha i wiesz, jak ja wchodzę na chatę, to on ci tak fajnie dupcią cieszy, to zawsze chciałem mieć takiego psa małego, co nie? I rybki. I rybki to by jest mój cel następny, mieć akwarium w chacie.
Życzę ci, żeby ci się to wszystko spełniło. Jeszcze pytanie, chciałbyś coś powiedzieć tym wszystkim osobom, które jakby stawiły kreskę i się śmiały z ciebie, jeśli chodzi o tego właśnie słynnego liścia na konferencji?
Wiesz co, czytałem komentarze, że ludzie czekają na lekcję pokory, co nie? <laughs> Więc no nie wiem, może to była właśnie taka lekcja pokory, no nie wiem. To już ludzie sami ocenią. Ja z trenerami gameplan zrobiłem fajny, mi się podobało. Dziękuję wszystkim za doping. Było fajnie, było śmiesznie, było zabawnie.
A myślisz, że Sequento to będzie dla niego lekcja pokory, czy tego nic go nie nauczy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy, co tam, wiesz, będą... To zależy od internetu, co nie? Mnie tam na przykład no nie obchodzi. Znaczy, jakby wiesz, jakby cały internet się tak hejtuje, hejtuje, wiadomo, no, że to jest przykre, co nie? Nikt by nie chciał być tak, wiesz, mega, mega hejtowany. No ale generalnie ja nie jestem w miarę gdzieś tam hejtowany, także spoko, co nie? Mi się podoba.
Ale kto następny? Jakbyś mógł sobie wybrać.
Nie wiem. Jakbym mógł sobie...
Bez żadnej złości, tylko jakbyś mógł sobie, kurczę, wygrałem, on też jest możliwe, że z nim mógłbym się zmierzyć, chciałbym jego.
No.
Jakbyś mógł tak, kto pierwszy przychodzi na myśl?
Nie wiem, naprawdę nie wiem, kto...
Dziki trener.
Nie, no to przecież to dzik...
Ja wiem, że się lubicie, ale...
No, a dziki trener jest przecież mocny taki, z kimś na sportowo bym chciał, co nie? Że wiesz, fajnie podajemy sobie rączkę, co nie, wszystko jest gicio, to z kimś na sportowo bym chciał, tym razem, co nie? Tak wiesz, fajnie, że wychodzimy, wiesz, pełne umiejętności, jest, wiesz, piąteczka, robimy tutaj jakieś uniki i tak dalej.
Może Zonę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, Zonego lubię bardzo, nie chciałbym się bić z Zonem, co nie? Jak tak, wiesz, szanuję bardzo Zonego, lubię Zonego, nie chciałbym się bić z Zonem, tak szczerze. Nie chciałbym się bić, to tak samo jak miałbyś się bić z przyjacielem. No nie chciałbyś się bić, co nie? Gdzieś tam przyjaciółmi nie jesteśmy, ale kolegami śmiało możemy to nazwać, co nie?
A kogoś, kogo nie lubisz?
Nie wiem. Nie lubię, no nie, że kogoś nie mam kogoś, kogo nie lubię, co nie? Ja chcę teraz jechać do McDonalda.
To koniec, to już nie masz walk.
Nie, to już koniec. Nie, koniec.
Koniec kontraktu.
Nie, no zobaczymy.
Oficjalnie Andrew Gazda zrywa kontrakt z High League.
Tak, koniec. Nie, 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 no nie. Zobaczymy, co będzie, co nie, nie wiem, co przyniesie jutrzejszy dzień, nie wiem, co będzie za tydzień, może mnie na pasach coś rypnąć, także nie wiem, nie mam pojęcia.
Oby nie.
Oby nie, co nie, no wiadomo, chciałbym pożyć, dzieci jeszcze chcę, wiesz, mieć fajne, wychować.
I ten pies i rybki, nie?
Tak, pies, dzieci, wiesz, chcę mieć fajne bobo, dzieci, psa, rybki, także dziękuję, dziękuję.
Życzę ci tego. I nastawienia noska.
Tak, i ja muszę jechać teraz szybko na ten, na SOR albo tutaj iść do ten, bo żeby mi kinola szybko nastawili.
Powodzenia, dzięki.
Dzięki, dziękuję.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.